Siema widzowie, dzisiaj zrobię odcinek z moim widzem, jak się przedostanie do naszego teamu, jak się przedostanie do naszego teamu Fortnite plus Roblox równa się Sigma, to przedostanie się do naszego teamu, a jak wy chcecie, no. Dobra, I'm. Okej, dobra. 3, 4. Ej, I'm nawet taki 7,5 na 10. Dobra, więc teraz lecimy z editami. Dobra, więc edit code 3, 2, 1. Co to jest? Dobra, już, już, już. Dobra, I'm tak oceniam. No, Jezu, pomyliło mi się, sorki widzowie. Edit con 6 na 10 też. 6 na 10. Dobra, teraz lecimy do normalnych editów. Dobra, normalne edity 3, 2, 1. Coś tak nie idzie za bardzo. Dobra, już. Dobra, edity tak 9,5 na 10. Dobra, i teraz chodź do mojego Robloxa. Chwila. Pyk, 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 pyk. I chwila, jeszcze daszek. Dobra. Jeżeli teraz w ciebie trafię, to dostajesz się do naszego teamu. I przedostajesz się do naszego teamu. A jeśli wy, widzowie, chcecie się przedostać do naszego teamu, to napiszcie mi w komentarzach, czy ktoś chce przedostać się do naszego teamu. Fortnite dodać Sigma równa, znaczy Fortnite dodać Roblox równa się Sigma. Dobra, więc pa.